Wsparcie w starcie 179 tysięcy złotych. Nikt o tym Ci nie mówi, a możesz się na tym nieźle przejechać. Ja jestem Janek, zajmuję się dotacjami na start i rozwój, więc jeżeli chcesz być na bieżąco, zaobserwuj. Wsparcie w starcie. Świetny program, ponieważ jest to preferencyjna unijna pożyczka oprocentowana 1,26 punktu procentowego. Oprocentowanie jest stałe na cały okres spłaty, który wynosi aż 7 lat i osoby bezrobotne mogą ubiegać się o umorzenie nawet do 54 tysięcy złotych. Ale nikt tego nie mówi, że jest jedna pułapka. Jeżeli chcesz, żeby Twoim zabezpieczeniem tej pożyczki była hipoteka, to musisz wiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Musisz przedstawić potwierdzenie wartości tej nieruchomości. I u większości operatorów będzie to w momencie złożenia wniosku. Z czym to się wiąże? Musisz zlecić trochę wcześniej operat szacunkowy, z reguły od 2 do 4 tygodni wcześniej, żeby rzeczoznawca mógł przyjechać, zobaczyć, zrobić zdjęcia i zrobić wycenę. Dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli nie zaplanujesz sobie tego wcześniej, to część operatorów w ogóle nie przyjmuje Twojego wniosku, jeżeli nie masz tego dokumentu. Zdarzają się wyjątki, gdzie możesz dołożyć później, ale w znakomitej większości na moment złożenia wniosku musisz mieć potwierdzenie wartości. I niestety ostatnio polisy ubezpieczeniowe nie przechodzą. No i może się tak zdarzyć, żebyś miał świetny wniosek, świetne przygotowanie, świetny pomysł na biznes, a operator powie nie. I musisz pamiętać, że nabory z reguły kończą się po jednym, dwóch dniach, jak masz trochę więcej szczęścia. A na kolejny przyjdzie Ci poczekać 2-3 miesiące. Plus kolejne do 2 miesięcy na zweryfikowanie Twojego wniosku i podpisanie umowy. Więc jak nie chcesz mieć prawie półrocznej obsuwy, no to zajmij się tym już teraz. A i tak na marginesie, tak, pomagamy w przygotowaniu wniosków, pomagamy w wyborze najlepszej dotacji, tak, pomagamy w zdobyciu najlepszej dotacji dla Ciebie i Twojego pomysłu. Cześć!